No dobra. Buntuje mi się telefon, bo nie chce mi tutaj transmisja, mimo że mam niemiecką kartę i niemiecki internet. To nie chce mi transmisji uruchomić za bardzo. A tutaj mamy właśnie, przechodzimy z jednego budynku właśnie BMki tutaj i to jest ten słynny czterocylindrowiec. I przechodzimy na drugą część. Ciąg dalszy zwiedzania. Ale już mi trochę tyłek w nogi w tyłek weszły. Ale cóż, <laughs> cierp ciało jak rzeź ciało, jak to mówią. Więc idziemy dalej. No, a tutaj te budynki, te bloki, to wszystko po kolei to są hale produkcyjne BMW. Mówię, tutaj jak jechałem tutaj, żeby zwiedzać do muzeum, jechałem metrem, to sporo siedziało pracowników właśnie w uniformach BMW właśnie. Jechali metrami do pracy, bo to akurat była pora zmiany, zdaje się, zmiana szychty, jak to mówią. No i tutaj jest nieopodal, właśnie tam widzimy w głębi dalej, zaraz podejdziemy bliżej, będzie lepiej widać. Tu jest całe to stadion słynny monachijski, wybudowany właśnie na tą olimpiadę, czy jak to tam jest. No. Chyba to będzie to właśnie. O, jakaś wycieczka sobie robi cheese, marmoladę. Ja chyba będę musiał po raz kolejny wyciągnąć bilet, żeby wejść. BMW, świat BMW, na drzwiach napisane. Eingang, wejście południowe. Dobra, jesteśmy w środku. No. A, bo tu są w ogóle salony, tutaj są, można przyjść po odbiór samochodu nowego od zakupu. Ludzie przyjeżdżają i mogą mieć taką, powiedzmy, full opcja, to jest odbiór samochodu, włącznie ze zwiedzaniem właśnie muzeum i fabryki, to jest w cenie, powiedzmy, jak samochodu. No i tutaj już stoją obecne furki, które można sobie kupić w grupie. Bardzo mi się podoba, tak już mówiłem, to nieraz wspominałem, że ta wielokulturowość, że mamy i turbany, i czakrafy, i cuda wianki. Wszystkie nacje, wszystkie kolory skóry. Nikt sobie nikomu nie wchodzi w oko. No, tutaj knajpka. Też sobie można Przekąsić. Ale mówię to na ogół tak przy takich tych muzeach to ceny są kuriozalne. To wszystko to po prostu, no przynajmniej na polską kieszeń, nie? Ale w sumie takiego stać na taką furkę, tego stać na jakieś takie inne pierdoły, nie? To druga sprawa. Będziemy liczyć to swoimi kieszeniami po polsku. To nic z tego.